Zobaczmy, co to za cudo, co? Ale fioletowa, nie? Pasuje. Dobra, odpalamy gierkę. Nie brzmi, nie.
You are on the edge of failure, I can tell.
O Boże, to o nas!
Trapped in a world that crushes your dreams over and over.
<laughs>
Don't worry, I have a way out.
Jo, ale fioletowo jest.
But you might not like it.
O wow, zamieniłam się w ludzika z Minecrafta! <laughs> Okej. Okej. Ej, ale śmieszna graficzka. Ej, ale fajnie to wygląda. No zobaczymy, jak będziemy w to grać, nie? To Minecraft mówi? Tak, to Minecraft mówi, ale to gra. O, tu jesteś. Musisz być nowym gościem. Mój szef o tobie mi mówił. Musisz tylko przejść przez te drzwi na końcu tej ścieżki i wszystkie twoje problemy będą rozwiązane. To jest takie proste? Damn, mocne. Okej, spacją się skacze, kto by pomyślał. No dobra. Ej, zebrałam jakiś kryształek fioletowy. Jeszcze jedna świetna gra, tylko w produkcji jest na ten moment. Okej. Damn. To jest taki <laughs> Alex Production. No tak, tak. Będzie dobra gierka. Ej, a mam pytanie. Mogę jakoś sobie odwracać kamerkę? No kolejny! O wow! Na czym ta gra polega? O, on coś gada. Ej, ale cutie, ale muzyczka jest w ogóle, nie? Wyobrażam sobie takich gości, co tam w tle tak nawalają tak, w takich tych bębenkach, nie? Jeżeli chcesz szybko uciec, pozbieraj wszystkie e, te gemsy purple, fioletowe, żeby odblokować portal na końcu tej drogi. Okej. Dobra, dobry tip, tylko mogę jakoś zmieniać kamerę? Czy, czy to jest taki widok fixed i koniec? Nie mogę nic zmieniać. Oj, bo utknęłam. Dobra. He, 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 he. O kurde, to jest na tej drugiej belce? O, o, Ej, ale cutie! Damn! Ej, jak oceniacie grafikę póki co? Imo jest mega słodka. Ale powalony jest ten widok z takiej perspektywy, że nie mogę tego zmienić. Dziesiąta próba zadziałała? Może to jest y, net issue, by the way, a nie link issue, okej? Cyk, cyk, cyk. Okej. O, rzeczy wyglądają dobrze z takiej wysokości. <laughs> Dobrze, to super, gościu. O! Jo! Jeszcze jeden zgłaszaj. <laughs> Dodam do wody. Ale wy jesteście brutusy, nie? Ale brutusy jesteście. Pozdro. Dobra. trzynaście na piętnaście. Zaraz będziemy mieli fulla. <laughs> Wyjebać X COM. A co ci zrobił X COM? Nie! O, żyję. Żyję. O, dobra, mam to. Patrz teraz, nie? O, no tak, wszystkich zgłaszajcie, no bez kitu, no co za hejterzy, no. Może mam za dużo zdjęć na telefonie. Jakim cudem za pierwszym to zrobiłam, a teraz mam jakiś giga problem. Jak to jest? Dobra, teraz to przejdę, nie? O! Cyk, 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 hopsasa. Czysta mamy. Yo! Ej, przeszłam to, nie? Gratuluję, bohaterze. O, doszedłeś do końca swojej podróży. Naciśnij e, przycisk i wejdź przez portal, żeby otrzymać swoją nagrodę. Aha, to koniec gry? Pozdro. A. <laughs> To było mocne, jakby <laughs> już to tyle było. Dobra. Czy naprawdę myślałeś, że będzie tak łatwo? Wciąż masz bardzo dużo do udowodnienia, nubie. E, Nie jesteśmy gotowi, żeby tobie zaufać. Aha, okej. Wezmę to personalnie bardzo. Jak to? A, i nagle zaczynają się pułapki jakieś. Ej, Jezu, czy w kilka stron można przejść?
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone sześć S, PlayStation cztery lub Samsung Galaxy S sześć.
Wow, wygrałam iPhone'a!
Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Wow! Ej, to ja wybrałam, wybieram P S cztery. A nie, w sumie P S cztery jest w domu. To nie, to wybiorę Samsunga Galaxy S sześć. Albo nie, wybiorę iPhone'a. A mogę wszystkie? Kliknij OK.
Wygrałam? No skacz! O, trzeba większy ten rozmach wziąć. Dobra, uwaga, uwaga, skaczę. O. Aha. Wow, dobra, że, dobrze, że nie ma falling damage, nie? Dobra, przejdę przez to, to powinno być S. O, o, o. Ej, ale znalazłam póki co tylko dwa fioletowe, nie? Jak myślicie, co będę dostawać za tego golda? Tyle golda mi dropi? Dobra. Ej, ale jest... Wydaje się być bardzo cozy ta gierka, naprawdę. O! Koks? Będę mogła kupić koks? Koksownik. Bardziej ciekawa, co im uda się zrobić. O, więc Golden Gemsy są dla ciebie ważne? To patrz, jak, jak zużywam swoje. I on wszystko wyrzucił? A wiesz, co jest najlepsze? Tam w tym tym. Ja się zdziwiłam bardzo. <laughs> E, I co? O! Mam skrzynkę! Nie! Bro. O! Jezu, dobrze. Powinni zrobić remastera. Co się dziwię, że jest mała firma From Software. No kurna! Ile razy utopię się w tej wodzie? Ej, wiecie, że taka ciekawostka o mnie, ja nie umiem pływać? No to chyba nawet się ostatnio chwaliłam tym. Skakać też nie. Zawsze byłam w to beznadziejna. Cyk. Cyk. O! Wow, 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 wow. Teraz mi się uda. Patrz, patrzcie, patrzcie teraz. Patrzcie teraz. Tak. Tak, tak robię. Tak. No i S. Nikt się nie troluje, samą prawdę mówię. <laughs> Skitu. Aha, nara. <gasps> Ej, czajcie, co się stało? Lili jak sobie szła, żeby sobie pójść, to nacisnęło, nacisnęła strzałkę na klawiaturze, przez co przegrałam. <laughs> Mocne. O, mam jakiś, jakiegoś jumpada. O nie! Jednak nie chcę. Poczekajcie, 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 bo tutaj widziałam taką...
O! O! <laughs> Nie no, przysięgam. Mam nadzieję, że ta gierka nie jest podpisana jako łatwa dla dzieci. Mam farta? To był skill, mój drogi, okej? Okay? Na Steam ma tak trudno. <laughs> O, dawaj go. Jezu, te takie na ukos to ciężko jest. Szczerze, ciężko jest. Aha, to jest już portal? Ja nie chcę. Ale to tak zrozumiałam z tego, co oni tak gadali tam do mnie. Dobra. Widzieliście, jak leciałam? To była taka panika. Kurwa. Dobra, mam. Mam to. Ale S. Ale S. Szkery. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Może jakbym nie panik jumpowała, to by było dobrze. O. Widzicie, jaka gamerka? Damn. Mocne. O. <laughs> I tu mam jeden bloczek, ale jeszcze dwa. O, widziałam, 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 widziałam! Widziałam, widziałam, widziałam. <laughs> Kurde, ale, ale to jest, to nie jest takie łatwe pod tym względem, nie? Musicie zapamiętać mniej więcej, gdzie to jest. Nie możecie przy... I nie możecie też przesadzić z tą, z odległością. Jeszcze raz. Nie! <laughs> Da się zooma zrobić. Okej, a da się zoom outa? Nie, tylko da się zooma zrobić, dobra. Grać na zoomie? Dobra. Pozdro. <laughs> Kurwa. O, oho. Okej, już się bałam, że mi zostało, nie? Bo żeby mieć zooma, trzeba trzymać. I coś tak Samo chujowo. <laughs> Wow. A to taki niby miły widz, nie? <laughs> O! Za pierwszym, tak by the way, nie? Za pierwszym. Zobaczycie, na YouTubie tak to zmontuję, że będzie, że za pierwszym przeszłam, że to jest taka łatwa. <laughs> Dobra, dobra. Cyk. Cyk. O, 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 o. Mam. Esz. Za mało dopaminy? Co mam ci wstawić rolki z TikToka? <laughs> Jakiś gameplay z Subway Surfers w tle? <laughs> Ej, już drugi poziom przeszłam. Boże, ale łatwe. Ale łatwe. <laughs> To oczywiście. O, ale lubię, jak e, asety zasłaniają mi cały ekran. To jest przyjemne, przyjemne uczucie. O, siema. Pamiętaj, zawsze masz wybór. Nie zostawiaj swojej, swojego destiny, przeznaczenia w czyichś rękach. Okej. No dobra, to nara. Więc przymierzam się bardziej do tego, żeby zrobić trzy razy w tygodniu stream. Plus... A, to spada! Aha, okej. Więc czekam, fajny nick, bo masz teraz okazję, żeby pododawać swoje hity. Bo zaraz Outlast będzie, więc no nie pododawasz. Może już przejdziemy na Outlast. <laughs> Jeżeli ja miałabym oceniać gierkę, no jak ja się w niej bawię, to powiem tak, że jest ona przyjemna, mimo tego, ile umieram. Uważam, że jest spoczko. Jeżeli jest tania, to imo warto jest swoich pieniędzy. Bo jest taka raczej chillowa, bym powiedziała. Mimo że no jest dosyć trudna. Dobra, teraz dam radę, patrzcie. O! Nic nie widzę. O, dobra. Boże, prawie spadłam. Tak szybko? Ej, to, to szybciej spadało niż tamte inne. Ale tak, uważam, że grafika jest bardzo piękna. Muzyczka jest chill. Nie jest zła. Dupy też nie urywa, ale po prostu jest okej, jest okej, nie? Jakby U I jest też zadbany.
Nie ma tak, że was przytłacza ilość tutaj informacji czy co. Mi się osobiście przyjemnie w to klika. No i tak jak mówię, to, że fajnie, bo mogę z wami pogadać w trakcie. Że mniej aż potrzebuję ramu mojego umysłowego na tą gierkę. Aczkolwiek pewnie jakbym się skupiła, to by lepiej mi szło. Ale kto wie. To się? Brawo. Dobra, mamy to. To jest na wielki minus. To jest na ogromny minus. Że czasem te asety zasłaniają wam widok. Uważam, że to nie jest przyjemne i nie jest fair. O Jezu, mam jump pada. I gdzie ja mam skoczyć? O, widzę. <gasps> Nie! Jaka długa droga! Co jest? Dobra. No to wracamy do main menu. Ej, ale zajebisty dźwięk. Dobra. Main menu. No dobrze, to jeżeli mam ocenić tą gierkę, to powiem tak, że mi się bardzo podoba. Jest bardzo kolorowa, jest tak estetycznie zrobiona i uważam, że jest tak on point, że nic nie ma tutaj za dużo. Jest parę rzeczy, które bym zmieniła osobiście, czyli żeby nie było e, zasłaniania kamery podczas przechodzenia gierki i jeżeli jest skok, to żeby oddalała się kamera, żeby człowiek wiedział, gdzie leci w ogóle, w którą stronę, gdzie w ogóle jest ta platforma. I co? No i bym przede wszystkim chciała wiedzieć, gdzie są jakie bindingsy, bo może jest jeszcze jakaś opcja, o której nie wiem. Ale tak, ale gra mi się podobała. Bardzo. Na wyluzowanie po robocie, no, a dwadzieścia trzy złote to moim zdaniem worth. Jak za taką gierkę? Kurde. Więc i ma bardzo dobry pomysł.